Siemanko, cześć, witajcie. Dzisiaj mamy 4 maja, około godziny 9 i lecimy z kolejnym vlogiem na kanale. Zobaczcie sobie, jakie mamy piękne przejazdy. Jak znać każdą tutaj rządkę, każdy przejazd siewnikiem. I oczywiście nie widać nigdzie tutaj ziarna na wierzchu. Elegancko zrobione, elegancko posiane. Może nie jest wszystko idealnie równo jak z GPS-em, ale brat tutaj stara się mniej więcej wszystko obsiać, żeby na znaczniku, tym akurat tutaj w tym siewniku mamy fajnie, mamy znacznik hydraulicznie rozkładany, jak jeden, jak i drugi. Użytkuje tylko jeden, bo jeździ cały czas w jedną stronę. I co? I lecimy z dalszym siewem kukurydzy. Tutaj na tych kawałkach tutaj większych, jak możecie zauważyć, przed domem mamy już obsiane, ale jeszcze tu zostało nam, tu za tą górą, przynajmniej na tej górze, tam u samej góry będzie jeszcze siew. Dlatego właśnie brat tutaj jedzie i będziemy tutaj wam zaraz coś nagrywać, jak ogólnie sprawuje się i trochę omówimy, trochę powiemy, jak ogólnie tutaj ten nasz nowy nabytek się sprawdza. Leci właśnie sprzęcior. I jak widać, też nie siejemy już 60, a znacznie lepszym sprzętem. Wygodniej, lepiej. Patrzcie jeszcze, jak się to ładnie tutaj prezentuje.
Siema, siema. Czy ściema, kurde?
Ale co?
Internety?
No. A lecisz naokoło, czy jak?
Nie, no tutaj tak, no tak niby naokoło można powiedzieć, no nie?
No.
Na razie kawałek.
No i co? Nowy nabytek został uruchomiony. Przed samym siewem oczywiście wyszły tam małe poprawki, jeśli o to chodzi. No bo co, trzeba było naciągnąć pasek, tak Sławek?
No właśnie dlatego ta ochrona jest zdjęta.
Ten główny, który tutaj jest, idzie od wałka WOM. Napędzający.
A i tam gdzieś tam jeszcze trochę przypiszczy.
Aha, jeszcze gdzieś jeszcze tam coś?
Jeszcze może trzeba by go naciągnąć bardziej lub już wymienić, no nie wiadomo, no nie?
No tak, bo z tego co wiem, on jest też troszeczkę tam gdzieś przyczepiony, już coś, już swoje widział tak naprawdę ten pasek.
Może już faktycznie od nowości nikt nic nie robił, prawda?
Tak. No i co? No i mamy niepodpięty komputer, bo nie ma gdzie zapiąć uchwytu, muszę nad tym podpracować trochę, a nie było zbytnio bardzo czasu na to, bo
Mhm. A co jest na tym komputerze? Jakie tam są, nie wiesz?
nie wiem, no widziałem, że ten szerokość wysiewu jakieś tam pewnie też mierzy hektary może albo coś, no różne takie, może to informacja sama jest, no i chyba jakieś czujniki pewnie tam jeszcze są od wysiewu.
Mhm. Bo tam w instrukcji chyba nie ma napisane, czy...
Jest instrukcja od komputera.
A jest instrukcja komputera.
Jest osobna, no.
Aha. To trzeba będzie się w tym rozejrzeć.
Tak, no bo jeszcze i tak będziemy siali, bo żyto jak skosimy.
Tak, aha, no faktycznie. Jeszcze będziemy brać i siać kukurydzę.
No.
Weszliśmy w technologię, że zbieramy żyto, tak jak niektórzy, i po życie sieją kukurydzę, tak?
Tak.
No. Jak to mówią, co urośnie, to urośnie, ale żeby zebrać, żeby więcej paszy było.
Tak jest. A coś się chmurzy bardzo, kto wie, czy nie poleje.
Dokładnie, no mamy dzisiaj zachmurzenia dookoła nas.
No.
Dlatego też wcześnie rano, można nie powiedzieć wcześnie, no ale nie dokończyliśmy dokładnie codziennych obowiązków tak zawsze, tak codziennie, tylko od razu w pole.
Tak. A no właśnie z tego względu, gdyż nic nie wiadomo co to będzie, może pokropi. W sumie przydałoby się, bo nie wiem, czy wspominałeś, ale tutaj miejscami jeszcze woziłem obornik
No nie wspominałem właśnie tego.
przed weekendem i uprawiłem i ten obornik troszeczkę tak jest wymieszany.
Wymieszany troszeczkę z tą ziemią.
A dlaczego woziłem obornik? Ponieważ mamy, a żeby tak nie zagniatać, to pomiędzy tymi pojedziemy. Mieliśmy całą tę płytę obornika znowu prawie, że. No i co z tym robić? Albo wywozisz w pole na kupę, czyli na ten, no na pryzmę, jak to mówią, albo rozrzucić gdzieś jeszcze.
No.
No to pomyślałem, że tak cienko jeszcze tutaj przed domem porozrzucam. No wiadomo, zawsze to troszeczkę mniej nawozu, a po drugie, no wiem, że tam będą kontrowersje, że tak się nie powinno robić, ale u nas tutaj jest stosowanie nawet i przed sianiem zboża po skibach i też to ludzie robią i dobrze jest. Jak rozrzucą trochę i zasieją, potem wymieszają to i też to zdaje jakiś tam egzamin, no nie?
Mhm.
Więc każdy tam doświadczenia, no i wiadomo, no przy tych drogich cenach to i zawsze to coś pomoże.
Według swojego doświadczenia, według tego. No, mamy tutaj kawałek uprawiony.
No bo takie kawałeczek to jeszcze malutki.
Tak. Ani wożenia obornika, ani uprawy, nie było nic nagrywane. No niestety nie udało się wszystkiego nagrać.
No, a po drugie, no jeszcze nie wspominałeś o tym, że ja przychorowałem, ty trochę przychorowałeś, nie?
No. Wszyscy w domu prawie przechorowali.
Przychorowali, no i tak wyszło, jak wyszło.
Jedni bardziej, drudzy mniej, no i cóż zrobić.
No i co zrobić, no.
Nie zawsze ma się zdrowie i nie zawsze da się nagrywać.
Wszystko idzie tak. Ja wyjdę, pokażę, jak tam to wygląda wszystko.
Trzeba
Bo ogólnie tutaj jeszcze wyszło, że jest do wymiany łożysko. Łożysko właśnie tutaj jest do wymiany i ten wąż albo tak jest, został podklejony. No i to też będzie do pewnie prawdopodobnie do wymiany. No, trochę słychać właśnie, że ten pasek gdzieś tam jeszcze przepiszy.
przy włączaniu.
Tak.
Może już jest po prostu wyrobiony, no nie?
Tak. Oprócz tego łożyska i tego węża to nic już więcej nie wyszło, prawda? No. No i tutaj brat używa tego znacznika, już nawet ma tak mniej więcej ten znacznik ustawiony. Dmuchawa się rozpędza. Nabija ciśnienie do zegara. <laughs> Nie no, jest naprawdę robota świetnie tutaj robiona. Elegancko to wygląda. Nie wiem, czy... No wy takiego porównania nie będziecie mieli raczej z własnych tutaj oglądania ogólnie tutaj filmów u nas. Ale jeśli chodzi o tamten poprzedni siewnik, a jeśli chodzi o ten, no wiadomo, różnica lat robi swoje, ten jest sporo młodszy siewnik. Ale zobaczcie, naprawdę ten siewnik jest młody, nie jest też wyrobiony. I to aż tak wyrobiony, jak mieliśmy poprzedni siewnik do kukurydzy. Możecie sami zobaczyć, jak wyglądają tutaj, jak znać te rządki po tym wszystkim. Wiadomo, gdzie głębiej redlica wejdzie, bo to też nie ma tutaj zależności od nas, tylko od tego, jak jest tutaj ziemia. Bo jak widzicie, tutaj płycej weszła redlica, jest mniejsza ta taka przykopka po bokach, tu weszła głęboko, widzicie, że macie takie rozkopane, a tam już znowu płycej weszła. I zobaczcie sobie, mimo czy weszła głęboko, czy weszła płytko, to zobaczcie, że mamy przysypane. Całkowicie to wszystko, te zagarniacze, to koło dogniatające, to wszystko jest elegancko to ziarno przysypane, w głąb wpuszczone.
Czy tutaj, czy tam. Nie widać po prostu żadnego znaku, że to ziarno gdzieś jest na powierzchni, że trzeba to gdzieś przywałować, czy cokolwiek innego robić. Na każdym przejeździe, każdej rządce, czy to teraz przed chwilą, czy wrócimy się tutaj do momentu wrócimy się, gdzie brat siał tutaj, wczoraj. Wiadomo, miejscami tu też ziemia ujeżdżona była, bo to nawracał się, a to też tutaj kamienie, ta rędzina. Trzeba byłoby może po dwa razy to uprawiać, żeby to tak faktycznie doprawić. Ale patrzcie, nawet tutaj widać, że nie dosypało dobrze, nie to, ale mamy wszystko ziarno zasłonięte. Także naprawdę robotę robi. Widać, że różnica lat i tak naprawdę wykorzystania maszyny na maksa robi swoje. Tamten siewnik, co mieliśmy, mieszankę monosemu z rałem, dokładnie rał, a dmuchawa była od monosema, no to no już był zużyty i to totalnie. Te wszystkie zagarniacze, wszystkie te sekcje ogólnie, tarczki, to wszystko już było tak wyrobione, już miało swoje lata. A tutaj im młodsza maszyna, tym mniej wyrobiona. Naprawdę fajnie to wszystko pracuje, nie jest wyrobione. Nawet widać po tych zagarniaczach to wszystko, jak to pracuje, jak to robi. No. Sami widzicie, jak wszystko to pracuje i cały czas tą ziemię zagarnuje, jak to wszystko pracuje. Widać po przejazdach.
Także jeśli o to samo chodzi, no to doświadczenie w porównaniu z tamtym, a z tym, no to jest spora różnica. Nie ma co ukrywać. No ale też nie ma co za bardzo zachwalać, bo <laughs> prawda taka, że to wszystko dopiero wyjdzie wtedy, kiedy na tym całym polu, bo mamy aż obsiane, słabo to widać na tej kamerze, ale za tymi drzewkami, za tym wszystkim, tu cały ten pasek, tu cały tamten kawałek jest obsiany aż do samej góry i cała tutaj ta górka razem łącznie z tym, ale i też z dołem. Tu na dole, tu za tą górką ten dół też jest już obsiany. Także dopiero zobaczymy, jak faktycznie tam niby to jest ustawione, że tam co ileś, już nie pamiętam dokładnie, jak mi to tam brat mówił, ile to już ustawił, żeby to ziarnko po prostu było od ziarka wysiane, jak to dokładnie ma być. Ale zobaczymy, jak to faktycznie wyjdzie, kiedy to tak naprawdę będzie wschodzić. Więc to wszystko wyjdzie dopiero w praniu. Czy to faktycznie no będzie dobrze, czy ten siewnik naprawdę bardzo dobrze sieje. Chociaż no wiadomo, tam jakieś tam opinie o nim ogólnie to wszystko różnie, różnie było, no ale się okaże. Zaraz to przyjedzie, wejdziemy do kabiny, może brat się też coś wypowie. <clears throat> Ale samo to, że już jest po prostu nowsza maszyna, mniej wyrobiona, oczywiście używana, no to jakąś tam, nie mówię o grubych dokładkach, ale o samym tam jakimś dołożeniu paru groszy, tak, do tego łożyska, czy do tego węża. Coś trzeba zawsze tam parę groszy dorzucić, ale nie są to już takie koszty jak tam jakieś tarczki wysiewające, czy tam ogólnie inne grubsze, czy tam sekcje już w ogóle do wymiany. Już nie jest to tak kosztowne. I też przede wszystkim nowa, trochę większa, cięższa maszyna i już większy sprzęt, wygodniejszy się już używa. Już jest całkiem lepiej.
Idę do ciebie, bo nie będę latał po całym polu.
Po co? A tutaj jest...
Tak jak mówiłem, brat wszystko według znacznika tutaj sieje.
Nie no, akurat na tym polu to wjeżdżam trochę bliżej tej.
Aha.
Bo mamy ziarna na tyle, a to pole to wiesz, to dzierżawa tutaj jest trochę, tak jakby powiedzieć, bardziej też takie było zaperzone wcześniej, no nie?
No tak, ale też będziemy mieli porównanie, czy taki gęstszy, jaki plon faktycznie tego wyjdzie, nie?
Tak. No, ile będzie masy, o.
Czy też sobie poradzi kukurydza? Masę, no.
Taki kawałeczek tutaj jest, nie wiem, może ze 30 arła, może nawet nie ma. No ale dlaczego tutaj też siejemy? No bo nie mamy innego dojazdu tutaj możliwości jak przez naszą kukurydzę. Więc musi być też kukurydza. A widzicie, tutaj wszędzie mamy tę rędzinę z tymi kamieniami. Ale...
Ale i tak tutaj ziemia jest ładniejsza, bo nie ma aż tyle tych kamieni, jest bardziej ta sypka ziemia i lżejsza w uprawie, czy też w orce, nie?
Tak. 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 No tutaj akurat tak, tu jest lżejsza trochę. Taki chrapek to jest.
No.
My to pole mamy od niedawna. I tak w sumie jeszcze, jakby to powiedzieć, tak nie doprawiliśmy tego pola. Chyba dopiero drugi raz my tu gnój wozili, no bo wcześniej to nie mieliśmy tego pola, więc tutaj gnoju chyba to pole nie widziało już ho, ho, ho i trochę. Więc mamy na jesieni dany obornik tutaj drugi raz, bo raz tutaj już była kukurydza i teraz jest drugi raz. Bo akurat nam to właśnie pasuje przed domem bliziutko, a tu dziki nie przychodzą.
Mhm. No tak, no bo tutaj dookoła są domy, no jeśli chodzi, przynajmniej tu.
A tylko ciężko jest w takich porogach tu uprawiać, no bo tu nie możesz dojechać, tam nie możesz dojechać, bo tu dom, tutaj jakieś krzewy, krzaki, kurde, no ale jak już jest.
Dokładnie.
Kawałeczek taki mały jest, jaki jest.
Cały czas obroty trzyma brat.
Musi mieć cały czas obroty. Tutaj większe obroty, bo w sumie to...
Żeby to wszystko było dokładnie wysiane, nie?
Tak, w sumie dokładnie nawet nie wiem. 1700 mam, 1800, no na takich obrotach robię. Może powinny być mniejsze, no ale... Ta prędkość też nie wiem dokładnie jaka powinna być, bo tamtym siewnikiem siałem 60, była całkiem inna sprawa, a tutaj sieje New Hollandem i po prostu człowiek jest nieprzyzwyczajony do tego, jak powinno dokładnie to być, no nie?
No. Powiedz no mi, te koła to jedno koło tylko napędza?
Dwa, obydwa.
Obydwa, tak?
Tak.
Ale wszystkie sekcje, czy tylko pojedyncze tam?
Wszystkie.
Aha.
Bo jakby jedno się podniosło, to drugie masz napędowe, bo czasami masz na przechyłym, czasami gdzieś wpadnie w jakąś dziurę.
No bo właśnie zauważyłem, że jedno staje, drugie się kręci cały czas i pytanie, jak to właśnie jest, nie?
Tak, musi być stałe napędowe. Z jednej. W poprzednim mieliśmy jeden tylko napędowe, jedno napędowe.
No właśnie, dlatego też jak się już to jedno gdzieś zatrzymało, no to nie było wysiewu, no.
No to już nie było wysiewu wcale.
Ale znać różnicę, cały czas tutaj właśnie od samego początku filmiku wspominam, że nie ma ziarna na wierzchu, tak jak było po tamtym, nie było to, że jest gdzieś nieprzykryte, nie, coś zrobione, nie?
No. Tak, tak. No i głęboko jest zasiane, dużo głębiej, no.
Tak.
Powinno tej wilgoci złapać i szybciej powschodzić, no nie?
Te sekcje, te redlice tam nie są tak wyrobione, tak, w ogóle w tamtym siewniku.
No. A no.
Głęboko wchodzą, wbijają się.
Jaki jest.
No.
Oczywiście pokazujemy wszystko na tych najgorszych stanowiskach, no nie? Na takich rędzinach, najgorszych tych. Bo wczoraj moglibyśmy nagrywać na tym, no, jakby brat był zdrowszy, to na takich leciutkich, fajnych, jak to wszyscy nagrywają, na najlepszych kawałkach, no nie?
No. No.
Prosty hektar czy dwa, jedziesz, piasek, no nie?
A no tak.
Elegancko, bez kamyków, równo jak na stole. No ale to nie o to chodzi, tu trzeba nagrywać właśnie najgorsze takie kawałki, z czym się zmagamy, no nie? Tak samo co wyszło, że tam jest wąższe, trochę tam zrobiła maluteńka dziurka, czy to może już była, tego my nie widzieli, takie pęknięcie, a to łożysko tam odleciało, to zabezpieczenie i w końcu widzę, że kulki już zaczynają wypadać, no to trzeba będzie to po prostu porobić, no to jest maszyna używana.
A no też racja. No.
No i tak to wygląda, no.
No nie jest to nowy sprzęt, ale i tak jest, to jest ten punkt, że jest nowszy, nie jest tak wyrobiony jak tam ten poprzedni nasz, nie?
No tak jest, no.
No.
Nie kupisz ideału używanego nigdy, bo zawsze ta używana maszyna pracuje, zawsze, no nie?
A no.
Ktoś, kto kupuje nową maszynę, no to nie kupuje ją na hektar dwa. No są tacy, no nie mówię, że nie są, ale tacy jak kupują na hektar dwa, nie pozbywają jej się zaraz, no nie?
No tak.
No i no mają ją bardzo długo. A ci, co się pozbywają 5-10-letnią maszynę, no to oni pracują na większych areałach i no, żeby zarobiła na siebie, muszą ją odbić i tyle. No taka jest prawda, no co tu więcej możemy chcieć od starej maszyny kilkuletniej.
No.
Także tak to bywa. No i wałek mamy swój od opryskiwacza, ponieważ
Tak, wałek, który był w komplecie, nie spasował.
jest za krótki. Może tamten poprzedni właściciel siał innym ciągnikiem, może nie miał ramion tych hakowych, ino zwykłe i silnik był bliżej ciągnika.
Właśnie.
No i tyle, no i taka prawda, no co więcej.
A no nie wiemy, czym dokładnie też siał.
Ja po to nie byłem. Nie byłem u niego, więc...
Tak.
Nie byłem u niego.
Zakup zrobiony w ciemno, tak jak już też tłumaczyliśmy. No i póki co przy siewie, no wszystko jest ok, ale zobaczymy, jak to wyjdzie dopiero.
No, jak powschodzi, a po drugie, no... Na pewno jakąś normę wysiewu trzyma, ponieważ równo umywa z każdego pojemnika, no i ileś tam wysiewa na ten hektar, no nie? Ustawione jest na najwyższej skali, z tego co patrzyłem w instrukcji, to 160 tysięcy ziaren na hektar.
Mhm.
160 coś tam, groszami już nie będę mówił. Bo tam jest, no nie wiem od ilu, ale wiem, że od chyba 50 tysięcy czy od 40 tysięcy na hektar.
W zależności.
W zależności, no, jakie to odległości chce się mieć między tymi, no nie?
No.
Ale jest tam chyba 16 czy ile tych przełożeń, że można sobie po prostu to brać i ten.
No bo to jest nie tylko siewnik do kukurydzy, nie? Ale i też do... Można tym siać co, buraki, tak mówię?
Buraki, słonecznik, a fasole, różne tam tylko taczki.
To też są ustawienia pod to.
Mamy jeszcze jedne taczki, ale nie wiem do czego.
No.
Tam nam dał w zapasie, chyba do buraków. Albo do słonecznika. Wiem, że do czegoś tam jeszcze są.
Mhm.
Musiałbym to komuś pokazać na internetach i żeby mi ktoś powiedział, no nie? A może ktoś ma taki siewnik i po prostu też ma te drugie. Może były w komplecie, ja nie wiem. Nie jestem w stanie tego powiedzieć.
No tak. No. Dobra. Mamy już 23 minutki.
No.
Wystarczy.
Zawsze coś nakręcone.
Tak, co innego jak to się nagrywa ujęcia sceny, no to wiadomo, te przejazdy tymi ciągnikami to całkiem inaczej to wygląda z każdej perspektywy.
Tak.
A tutaj no cóż, nagrywa się vloga, także albo się siedzi w ciągniku, albo na zewnątrz i coś się tam zawsze pokazuje. Dobra, my kończymy, trzymajcie się, cześć i do następnego, hej!
Trzymajcie się. Chyba, cześć.